Trzecie miejsce zdobyła pani Magdalena Krysiak z numerem 083. Pani Anna Schmidt.
Gratuluję bardzo zajęcia pierwszego miejsca. Tutaj dyplom.
Tutaj. Druga kategoria, brawo! Drugie miejsce Kamil Andrzejewski. Andrzewski, przepraszam.
Gratuluję zdobycia dobrego miejsca.
Tutaj poczekaj sekundę, poczekaj, poczekaj.
Nagroda? A bez nagrody?
No i dzięki. Pierwsze miejsce w kategorii mężczyźni do 18 roku życia Michał Wróbel.
To jest chyba jakaś pomyłka, bo ja byłem drugi, a ten przede mną był pierwszy. Jakby miejscami była zamieniona.
To się zamienicie.
<laughs> Wszystkiego najlepszego w takim razie, gratuluję.
Dobra. Dziękuję.
I nagroda dla pana.
Kobiety powyżej 18 roku życia. Trzecie miejsce Magdalena Łowicka.
Brawo!
Gratulujemy.
Gratuluję. Dyplom dla pani. Jeszcze mały prezencik. Gratuluję.
Urszula Śmiertka.
Gratuluję bardzo dobrego wyniku. Proszę bardzo, dyplom dla pani i jeszcze mały podarunek.
Pierwsze miejsce pani Barbara Sobczak. Jest z nami? Jest. Świetnie. Gratulacje.
Gratuluję bardzo dobrego wyniku. Tutaj dyplom dla pani i oczywiście nagroda z ramienia ING i to.
Mężczyźni. Trzecie miejsce pan Jan Dobrowolski.
Brawo! Gratuluję. Proszę bardzo, dyplom dla pana.
Drugie miejsce Jakub Chałupczak.
Gratuluję bardzo dobrego wyniku. Gratuluję, brawo, wygrał. Proszę bardzo. Prezent dla pana. Proszę.
Pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce. Cały dystans przebiegnięty w 21 minut i bodajże chyba 17 sekund. Tomasz Sobczyk.
Brawo!
Takie małe sprostowanie, 58 sekund.
58 sekund, przepraszam bardzo. Dla najmłodszego uczestnika zarejestrowanego na biegu, który ma 2 latka? 3 latka, tak? Ignacy Łukasiewicz. Jest z nami? Ignacy? Brawo! Gratuluję ci. Tutaj. The winner! Ignaś. Trzymaj.
Za udział.
A, przepraszam, tak. Tak.
Brawo! Brawo! No jeden, tak?
I mamy jeszcze ekstra nagrodę dla najstarszego uczestnika, ale to już nie będziemy mówić rocznika. Pan Józef Aramowski jest z nami?
Uranowski.
Uramowski.
Gratuluję bardzo. Dziękuję bardzo. Dyplom uczestnictwa i nagroda dla pana. Mamy jeszcze jedną małą specjalną nagrodę. Jest to koszulka Gwardii Wrocław, ale z podpisem, autografem indywidualnie Karola Bieleckiego. Więc wręczamy ją
Pierwszej osobie, tylko nie mogliśmy się dowiedzieć, która to była, w sensie osoby, która pierwsza przebiegła z dzieckiem na wózku przez linię mety. Ja próbowałem się dowiedzieć wcześniej, ale osoby, które biegły, nie potrafiły udzielić mi informacji. Więc myślimy, że w tym środowisku dosyć ścisłym znajdzie się ta osoba. Tak? To zapraszamy.
Dyplom masz? Nie ma. Dyplom uczestnictwa, gratuluję bardzo. Proszę bardzo, i ten upominek.
Dzięki bardzo. To ten myśliwiec Imperium.
Tak?
Tak. W tej kategorii. <laughs> Dziękuję.
Jeszcze raz gratulujemy.
Przyjechało właśnie jedzenie wegetariańskie, także można za 20 minut będzie można dostać jedzenie wegetariańskie tam na terenie festynu. Oraz można zrobić sobie zdjęcia oczywiście z fanami Gwiezdnych Wojen, którzy tutaj przychodzą, prezentują się i tak dalej.
Tak, jeszcze taki krótki komunikat. Nie dołożyliśmy wszystkich prezentów, więc osobę z drugiego i trzeciego miejsca prosimy o zgłoszenie się do biura, będą jeszcze drobne upominki.
Dla dziecka jeszcze mogę. Dla dziecka jeszcze poproszę jeden. Dziękuję, trzymam kciuki. Mikołaj, a wziąłeś? A nie, już, o, już wziął sam. Dziękuję.
Czteroletnia dziewczynka, którą osa w nogę urządziła, nas wyprzedziła. Tak nas wyprzedzała co chwilę, ale i tak staraliśmy się biec jak najwięcej mogłyśmy, ale chyba nie, to tam... No, pomieszczenie, znaczy w sensie, że pomęczyłyśmy się tak zdrowo. A tym bardziej, że wszyscy się bardzo wspierali tam po drodze, nas chłopaki gdzieś tam mówi, dać radę, tak, tak, więc fajnie to wypadło.
Czy możemy poprosić o wspólne zdjęcie?
Maciek z kosmitami.
Tylko z klonem czy z Jediami też?
No jasne, no z Jediami, no my biegniemy po dobrej stronie mocy.
Trzymasz? Trzymaj, ja ci pomogę.
On ma lepszy miecz.
Dobrze.
On ma kijek Jedi, mówił już.
Jasne, super.